Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam spiloty. Tych spilot dawno nie było, a widziałem w komentarzach, że domagacie się. Sezon już jest rozpoczęty, samice już są dopuszczane do samców, a tak naprawdę to samce do samic. I kilka sztuk Wam pokażę. Nie jest tego dużo, ale staramy się selekcjonować te osobniki, żeby były naprawdę petarda. Może zaczniemy sobie od takiej najbardziej chyba pożądanej i o to najczęściej pytacie, o albino. Darwin albino to jest albinizm z czystej populacji. Muszę sobie jakoś pomóc, no spilota jak to spilota, wiadomo, bywa nerwowa. Darwin albino, jak widzicie, yy, no już taka podrośnięta samiczka. Ona jeszcze nie jest dopuszczana, bo jest za mała, natomiast jej yy, partner już siedzi sobie z samicami, więc w tym sezonie raczej czystych albino nie będzie, będą stuprocentowe heterozygoty, ale też dopuszczone to jest do samicy Darwin. No kolorystyka piękna. Ciekawe, czy mnie będzie gryzła, czy nie. Chciałbym Wam pokazać jej głowę. No bo spiloty te głowy mają petarda. No a kolorystycznie żółcie, pomarańcze. No i spilota w albino. Mało tego jest. Ładne ujęcie będzie.
Piękny wąż.
Idzie prosto do mojej ręki. Wolałbym, żeby mnie nie dziabnęła, no bo zęby są tutaj długie. Bardzo wredna sztuka. D H Axanthic Granite, więc teoretycznie no klasycznie ubarwiony wąż, ale jak widać te heterozygoty robią tutaj sporą robotę. Tutaj mamy kolor mocno ciemny, świetny kontrast. No i taka naprawdę, ona jest nerwowa, bandycka głowa. Może zaraz gdzieś ona się wyluzuje, zacznie wędrować sobie po haku i uda się tą głowę pokazać. Bo na razie to ona idzie mi ugryźć. A jest wredna sztuka. Nieraz bez ostrzeżenia dziabnęła.
Tutaj mamy Darwina sto procent het albino, czystego Darwina. Wije się, też musi na tym haku gdzieś tam zapanować nad sobą. No fajnie wygląda, te poprzeczne takie pasy robią tutaj mega, mega robotę. O, zaczyna wędrować po haku i wtedy będzie widać świetnie głowę. O, pięknie. Ten kształt głowy. One są jak pitbulle. Nie wiem skąd tak mała popularność tego gatunku. Dodatkowo da się go naprawdę świetnie oswoić. Oczywiście tu węże na hodowli nie są jakoś szczególnie brane na ręce, stąd, stąd ich zachowanie. Natomiast spilota regularnie brana jest całkiem fajnym wężem na łapę. Młode osobniki tak do drugiego roku życia gdzieś tam faktycznie lubią być nerwowe. Natomiast już po drugim roku życia same z siebie się luzują. Może postaram się Wam pokazać. Jest to osobnik w ogóle kompletnie nieoswajany, nie mający praktycznie kontaktu z ręką. I ja w tym momencie pozbędę się jej z haka i wezmę jej do ręki. I ogólnie samo wrażenie posiadania tego węża na łapie to nie jest regius, który Wam się wylewa z ręki. To jest wąż, którego siłę i moc czuć w łapie, czuć respekt do tego węża. A dodatkowo, co ciekawe, jest to wąż, który jest mega, mega prosty w hodowli. Ten wąż, ten gatunek nie robi sobie jakichś tam długich głodówek bezsensownych. Jest aktywny, wędruje po terrarium. Jak zrobi mu się jakiś duży, fajny zbiornik, to mamy zwierzaka, który przebywa i w tej dolnej strefie, i w tej górnej. Ma niesamowity kształt głowy. Świetnie, zawsze perfekcyjnie poluje i celuje swoją ofiarę. Nie jest wybredny, można go karmić zarówno ptactwem, jak i gryzoniami. No jak widzicie, mam na łapie spilotę młodą, która praktycznie w ogóle nie jest wyciągana na ręce. Morelia spilota McDowelli Stripe Red to już jest samczyk, który siedzi z samicami. Jest, zaraz go tu uspokoimy, bo on jest podniecony, jest zabrany prosto od dziewczyn, więc ja się mu nie dziwię, bo mu tam na pewno u samiczki było dobrze. Tego nie planowałem. <laughs> Więc tak się prezentuje. Jest troszeczkę przed wylinką, natomiast no jak tutaj widzicie, ten stripe jest fajny, mega fajny. Głowa również przepiękna.
Dodatkowo te pomarańcze i takie delikatne rude obwódki, których niestety przy tym świetle nie będzie widać. Ale przepiękny samior. Jakiej wielkości rośnie spilota? Często mi zadajecie to pytanie. Jeżeli chodzi o czyste podgatunki, to wiadomo, w jakiś prosty sposób można to określić. Magdałeli rosną większe, tak jak ten na przykład będzie całkiem dużym wężem. Darwiny to jedne z mniejszych spilot. Jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co jest w ofertach, zwłaszcza w odmianach barwnych, to są już osobniki, które są krzyżówkami różnych podgatunków, a tak naprawdę teraz to i też populacji. Więc trzeba pytać się hodowcy, jakiej wielkości byli rodzice. Wtedy można mniej więcej określić, jakiej wielkości yy, będą te młode. Dla przykładu pokażę Wam może dwa różne osobniki w podobnym wieku, żebyście mogli sobie porównać, jakiej wielkości rośnie taka przeciętnie dorosła spilota, mieszanka różnych podgatunków. Proszę bardzo, pięcioletnia samica zebra. No ona jest dosyć temperamentna. To jest wąż, który będzie ważył ze cztery albo pięć kilo. Ciężko go pokazać. Mam nadzieję, że nie idzie mi tam na drugą końcówkę dziabnąć. Ona jakby chciała, to by mi twarzy dosięgnęła teraz.
Ta siadłaby.
Siadłaby bez problemu. Jakby mi siadła na łapie i trafiła na naczynie krwionośne, to też by nie było ciekawie. No ale jak widzicie, no całkiem spory wąż. Jeszcze pokażę ze dwa i, i starczy na dzisiaj emocji. To jest najmniejsza z dorosłych samic, jakie są na hodowli, Morelia spilota harrisoni. No i zwróćcie uwagę, że naprawdę jest niedużo. No to będzie z metr osiemdziesiąt i ze trzy, trzy i pół kilo. A tutaj jest największa samica, to jest Magdałeli Karamel. No i ta samica no z sześć kilo będzie ważyła. No naprawdę, yy, pewnie na filmie tego tak nie widzicie, ale łeb tutaj jest prze, przepotężny. No patrzcie, jaki to jest ogólnie długi wąż. Nie zbliżaj się do mojej twarzy, kochanie. Piękne bydle. Siedzi już z ładnym samcem. No zobaczcie sobie też tutaj, ja w dłoni nie jestem w stanie jej tak objąć nawet, nie? Jaki tu jest łeb potężny. Zbliża się. No nie chciałbym, żeby mi siadła na twarzy albo na szyi. Mam do nich respekt. Śliczna. Tyle jeżeli chodzi o spiloty. Oczywiście w sezonie, jak będą maluchy się kluły, to będą wjeżdżały filmy. Dzięki wielkie, pozdrówki i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.